Odzwania.
Autopromocja.
Włącz Eskę wieczorem i wybierz cukierek albo psikus. To ty decydujesz, jak chcesz zagrać o trzy stówy i podwójne zaproszenie do kina na horror. Zgłoś się na S K kropka P L i słuchaj imprezki po osiemnastej. Zaprasza Michał Anczak.
Autopromocja.
Reklama.
W kuchni się robi gorąco, gotuje wprost śpiewająco.
Co babcia gotuje, to wszystkim smakuje. Jest pysznie i zdrowo, a przy tym domowo.
W kuchni się robi gorąco, gotuje wprost śpiewająco.
Ulepsza czy brak, wszystko świetny ma smak. Porcje są ogromne, za to ceny skromne.
Babcia gotuje. Aleja Niepodległości osiemnaście. Stary Odzieżowiec. Polub babcię na Facebooku.
To będzie ostatnia reklama.
Uniezależnij się od rosnących cen energii elektrycznej. Zacznij produkować własny prąd z instalacją fotowoltaiczną od Stilo Energy. Tylko teraz skorzystaj ze specjalnej promocji i obniż koszt całej instalacji. Szybciej się decydujesz, więcej zyskujesz. Szczegóły na w w w kropka stilo energy kropka p l.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest Bokaro. w w w kropka bokaro kropka p l. Na przerwę na kawę zaprasza sponsor programu P K N Orlen, oferujący kawę w Stop Cafe na stacjach Orlen.
Przez cały dzień zachmurzenie będzie duże z miejscowymi przejaśnieniami wczesnym popołudniem.